Może teraz twoja podróż nie dotyczy miłości. Może teraz twoja podróż polega na byciu samej. Może to jest sezon, w którym masz wyzwanie nauczyć budzić się samej w środku łóżka, w końcu znaleźć nadzieję na wakacje, nadzieję na ciszę, nadzieję na sposób, w jaki rozciągasz się w swoim życiu i zająć w nim właściwe miejsce. Może właśnie teraz pokazuje ci się, że możesz o siebie zadbać, że możesz polegać na osobie, którą się stałaś, że możesz być swoim własnym domem bez względu na to, co stanie na twojej drodze. Może teraz twoja podróż dotyczy odkupienia. Być może jest to pora, w której masz zadość uczynić swojemu sercu i stanąć w obronie swoich zasobów miłości, troski, wrażliwości, ekspresji i dobroci, mimo sygnałów, że świat nie zawsze jest łagodny wobec ciebie. Może właśnie teraz dostajesz drugą szansę zaufać i wybaczyć sobie, że oddajesz siebie tym, którzy nie potrafią tego docenić. Ale co najważniejsze, być może właśnie teraz jesteś wezwana, aby siebie chronić, znaleźć drogę z powrotem do swojej czułości, znaleźć drogę z powrotem do swojej duszy. Może teraz twoja podróż nie dotyczy miłości. Może teraz twoja podróż dotyczy nadziei. Może to jest sezon, w którym masz do czynienia z wyzwaniem, aby przypomnieć sobie, jakie piękno ma do zaoferowania życie. Może właśnie teraz masz przestrzeń, aby odkryć miejsca, które wyzwolą w tobie dobre uczucia, piosenki, które są twoje i tylko twoje, ludzi, którzy kochają cię bez chęci zmieniania ciebie. Może właśnie teraz masz szansę odzyskać radość, uczynić z niej najbardziej naturalne przedłużenie tego, kim jesteś, pozwolić jej wypłynąć z twoich słów, twojego uśmiechu i twoich łez. Zobacz, może teraz twoja podróż nie dotyczy miłości. Może teraz twoja podróż dotyczy ciebie. Może to jest pora, w której masz być wyzwaniem, aby być swoim własnym wybawcą, swoim własnym bezpiecznym miejscem. Może właśnie teraz przypomina ci się, że ludzie, którzy odeszli, zawsze prowadzili cię z powrotem do siebie i doprowadzili cię tutaj.
I tutaj jesteś w porządku na własną rękę. Tutaj się odbudowujesz. Tutaj dostosowujesz się do siebie i odzyskujesz wszystkie części siebie, którym pozwoliłaś odejść. Tutaj jesteś milsza dla swojej duszy. Dajesz sobie ten sam rodzaj miłości, jaki zawsze okazywałaś innym. Tutaj nie przyspieszasz swojego serca. Nie polegasz na innym człowieku, który to naprawi. Tutaj robisz to na własną rękę. Tutaj jesteś uzdrowiona. Tekst Bianca Sparacciano. I jak zwykle mam dla ciebie pytanie. Kim chcesz być dla siebie i dla świata? Dziękuję za uwagę. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie pozdrawia miłość w tobie.